Słuchajcie, ja chciałem dzisiaj podzielić się z wami paroma myślami, ale chyba będę, nie, za, za, muszę podzielić to kazanie na dwie części, ale o czym będziemy, zaczniemy mówić dzisiaj, to ten filmik może wam pokażę. Ale gdy dostajemy list od kogoś, to dzisiaj to już jest tak niezwykłe niemalże, jak dostaniesz od kogoś list. <laughs> W skrzynce pocztowej znajdziesz list, a nie a, jakieś wezwanie do, do zapłaty czegoś, czy jakiś rachunek z banku, czy, czy jakieś za telefony, mandaty, komornicy, cokolwiek. A czasami to się wydaje, jak podchodzimy do skrzynki na list, to myślimy, że jedyny naszym, jedynymi naszymi przyjaciółmi to są banki, telefonia komórkowa i tak dalej, i tak dalej, bo tylko oni do nas piszą. Ale dzisiaj już tak nie jest popularne to, gdy otrzymujemy listy, zwłaszcza w dobie tych wszystkich es em esów, e-maili, messengerów, whatsappów i, i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A cokolwiek tam gdzieś tam trafia do naszych list. Ale tak e, myślałem o tym i zadam wam to pytanie. Co by było, gdybyś dostał czy dostała list, który podpisany jest Jezus Chrystus? <laughs> Gdybyś taki list dostał czy dostała, nie? Co, co miałby do powiedzenia? Jakie wskazówki miałby dla mnie w tym liście, który by do mnie wysłał? Co chciałby mi powiedzieć?
Wiecie, i to jest, tak o tym trochę myślałem i dlatego chciałem rozpocząć tą serię kazań na temat właśnie tych siedmiu listów do siedmiu zborów, które znajdujemy w objawieniu. A zwłaszcza teraz, w tych czasach, w których żyjemy, w których dzisiaj jesteśmy, bo tak sobie myślałem, no ostatnio miałem dużo czasu na przemyślenia, a tak się zastanawiam, gdzie my jesteśmy w tym, um, w tej historii Polski, w którym miejscu. Naprawdę nie wiadomo, kiedy będzie um, taki czas, w którym w ogóle nie będziemy mogli głosić Ewangelii. Gdy za, za, za głoszenie Ewangelii będą spotykać nas kary. A w Polsce jeszcze póki co takie rzeczy się nie dzieją, ale teraz już słyszy się wokoło, w różnych miejscach, gdy ludzie trafiają do więzienia, ponieważ głoszą Ewangelię, spotykają się, mają nabożeństwa i, tra- i, i spotykają ich z tego powodu prześladowania. I ja wiedzę, wiem jedno, że tak bardzo w dzisiejszym świecie, w którym jesteśmy, narasta taka nienawiść wobec prawdy. Gdy mówisz jakąś prawdę, czy, czy jesteś tą światłością, to jesteś znienawidzony. Tak wiele po prostu spotyka cię nieprzyjemności, bo mówisz prawdę. To jest naprawdę dla mnie szokujące, ale dzisiaj widzę to, że zamyka się kościoły. A dla mnie to jest coś takiego jak jakby zamykanie latarni morskiej, bo jest burza wokoło. Dlatego musimy zamykać, zamknijmy latarnię, bo jest burza. I tak samo zamykanie kościołów dla mnie to jest nic innego jak zamykanie czegoś, co jest światłością dla tego świata, który jest pogrążony w ciemności. Po co? Po to, by prawda nie była głoszona. I wiecie, i tak żyjemy w takich czasach, że coraz trudniej, coraz ciężej jest być człowiekiem Bożej prawdy. Ale tak się zastanawiam, co na, gdybym dostał list od Jezusa, co On by mi napisał? Jak żyć w tej sytuacji, jak funkcjonować, co robić? Iść z prądem, czy może jednak pod prąd? Na szczęście nie musimy się dużo zastanawiać, bo On wszystko już nam powiedział, co ma nam do powiedzenia. I mamy to w, swoim, w Jego Słowie, mamy to w Biblii. Ale właśnie dzisiaj chciałbym, żebyśmy rozpoczęli taką serię tych kazań, w których zobaczymy tych siedem listów do tych siedmiu zborów, które Bóg napisał w swoim Słowie. I wiecie, to jest ciekawe, bo to były konkretne, prawdziwe kościoły. Tam byli prawdziwi ludzie. To nie są jakieś wymysły, jakieś, e, jakieś opowiadania, jakieś przypowieści, ale to były prawdziwe, tam były prawdzi, prawdziwi ludzie z prawdziwymi problemami, z którymi się zmagali każdego dnia.
Te listy znajdują się w Księdze Objawienia. I my oczywiście jak myślimy o Księdze Objawienia, słyszymy o objawienie, to od razu myślimy o tym, o wielki ucisk, znamię bestii, jakieś trąby, czasze, to wszystko. Ale tak naprawdę te listy, które tam są, to są listy do konkretnych ludzi, do konkretnych miejsc, konkretnych kościołów. Do ludzi, którzy żyli ówcześnie, a jednak tak bardzo w tych listach znajdujemy wiele takich rzeczy, które się odnoszą do tego, co dzisiaj, z czym my dzisiaj się zmagamy, z czym my dzisiaj dajemy, musimy stawiać, czemu stawiać czoła dzisiaj. Tak wiele słów, które tam znajdujemy, jest tak aktualnych dzisiaj. Mimo że były skierowane do ludzi dwa tysiące lat temu praktycznie. To jednak dzisiaj one są tak aktualne. I widzimy te listy w Księdze Objawienia w drugim i w trzecim rozdziale. Tam znajdują się te listy. I ciekawe jest to, że te listy, tak jak czytamy w Objawieniu jeden jedenaście, te listy zapisał Jan. I tam jest powiedziane, że Jezus do niego przemawia i mówi, to co widzisz, zapisz w księdze i wyślij do siedmiu zborów, do Efezu, do Smyrny, do Pergamonu, do Tiatyry i do Sardes i do Filadelfii i do Laodycei. To są konkretne miejsca i konkretne kościoły, które wtedy funkcjonowały, które były w tamtym czasie. Dzisiaj już nie ma tych, niektórych z tych miast. W jednym z tych miast jest kościół Greater Grace, czyli Izmir, czyli ówczesna Smyrna. Ale to były konkretne listy. I Paweł pisze te listy z wyspy Patmos. W dziewiątym wersecie pierwszego rozdziału czytamy o tym. Ja, Jan, brat wasz i uczestnik w ucisku i w królestwie i w cierpliwym wytrwaniu przy Jezusie byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu zwiastowania Słowa Bożego i świadczenia o Jezusie. Jan był na wyspie Patmos i tam dostał to wspaniałe objawienie od Boga i Bóg mu powiedział, zapisz te słowa i wyślij do tych zborów, do tych kościołów. Wiecie, i wyspa Patmos, to nie, żebyśmy sobie nie myśleli, on nie był tam na wakacjach. To nie był taki jak dla dzisiejszych celebrytów polskich Zanzibar czy Malediwy. To nic z tych rzeczy. To było więzienie, wyspa więzienna, gdzie ludzie byli skazywani na więzienie i tam on dostał to objawienie od Boga. Był w więzieniu z powodu głoszenia Słowa Bożego. I wiecie, co jest ciekawe, że Bóg mówi do niego tam, spisz te słowa, które mam do powiedzenia do tych kościołów, do tych zborów i wyślij do nich, żeby usłyszeli te słowa.
Nie? I te kościoły znajdowały się w dzisiejszej Azji Mniejszej. To tak już system Wiktor przywrócił, więc mogę wam pokazać. Tutaj mamy mapę Polski, znaczy tutaj Europy. Globus Polski musimy kupić jeszcze niedługo. Ale tutaj to jest w tej części, tutaj Turcja. Prawda? Już żebyście mniej więcej wiedzieli, gdzie to jest. Taki, a to jest ten właśnie rejon tutaj. A zbliż, zbliżenie większe, no to to jest właśnie tutaj ta część e, Turcji, Azji Mniejszej. No i tak już, żeby było jeszcze bliżej, to tutaj apostoł Paweł, tutaj jest na tej wyspie, na wyspie Patmos i tu pisze do tych kościołów, czyli mamy Efes, Smyrna, Pergamon, Tiatyra, Sardes, Filadelfia i Laodycea. Te kościoły znajdowały się w konkretnym miejscu, tam byli konkretni ludzie. I w Księdze Objawienia od jeden, od, w Księdze Objawienia jeden, od dwunastu do dwudziestu czytamy, może ja przeczytam ten fragment, bo jest bardzo cenny, żebyśmy sobie o tym powiedzieli. Apostoł Jan mówi tak: i obróciłem się, aby zobaczyć, co to za głos, który mówił do mnie, a gdy się obróciłem, ujrzałem siedem złotych świeczników, a pośród tych świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, odzianego w szatę od, do stóp długą i przepasanego przez pierś złotym pasem. Głowa zaś jego i włosy były lśniące jak śnieżno-biała wełna, a oczy jego jak płomień ognisty, a nogi jego podobne do mosiądzu w piecu rozżarzonego, głos zaś jego jakby szum wielu wód. W prawej dłoni swojej trzymał siedem gwiazd, a z ust jego wychodził obosieczny ostry miecz, a oblicze jego jaśniało jak słońce w pełnym swoim blasku. To też gdy go ujrzałem, padłem do nóg niego, jego, jakby umarły. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł: nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni i żyjący. Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Napisz więc, co widziałeś i co jest i co się stanie potem. Co do tajemnicy siedmiu gwiazd, które widziałeś w prawej dłoni mojej i siedem złotych świeczników, to siedem gwiazd to aniołowie siedmiu zborów, a siedem świeczników to siedem zborów. Wiecie, z tego fragmentu jasno widzimy, że autorem tych listów, tego wszystkiego, co miało być, to był sam Jezus. Ten opis, który tutaj znajdujemy, jasno o tym mówi, a tak samo początek każdego z tych listów jasno nam mówi, opisuje, że to jest Jezus. On jest autorem tego wszystkiego. Świeczniki to są kościoły. A aniołowie, o których tu jest mowa, Apolos, posłani, to są pastorzy, liderzy tych kościołów. Siedem gwiazd, siedmiu pastorów każdego lokalnego zboru. I wiecie, co jest ciekawe, że tak jak przeczytaliśmy tutaj w dwudziestym wersecie, On trzyma tych liderów w swojej dłoni.
Nie wiem jak was, ale dla mnie to jest uwalniające. To jest bardzo uwalniające. Ale też niesie ze sobą odpowiedzialność. Bo Boży liderzy, i, i pastor Tomek bardzo fajnie we, w, w Bielicach mówił na temat liderów, ale to są ludzie, którzy są trzymani w rękach Chrystusa. W Jego rękach. Wiecie, i, i to jest naprawdę uwalniające, bo ja i liderzy kościołów są trzymani w Bożych rękach. I to później, gdy przeczytaliśmy jeszcze w trzynastym wersecie, czy też w dwa jeden, gdzie jest napisane, że do anioła zboru w Efezie napisz, to mówi ten, który trzyma siedem gwiazd w prawicy swojej, których się przechadza pośród siedmiu złotych świeczników. To jest, wiecie, co jest uwalniające? Bo Chrystus sam jest pośród tych świeczników, czyli pośród tych kościołów. On jest pośród tych kościołów. On się przechadza. I On wie, co się dzieje w danym kościele. On wie, przez co dany kościół przechodzi, z czym się zmaga, bo On jest blisko. On jest pomiędzy tymi kościołami. On nie jest gdzieś daleko i z daleka obserwuje to, co tam się dzieje, ale On jest blisko. On jest blisko tego kościoła. Dlatego, wiecie, ja myślę, że my jako wierzący ludzie, jako ci, którzy jesteśmy w kościele, możemy w tym odpocząć. Bo On ma swój kościół w swoich rękach, On przechadza się, On jest blisko, bo to jest Jego kościół. Wiecie, i ostatnie trzy tygodnie mi pokazały to, że to jest Boży Kościół, to gdzie my tutaj jesteśmy. Bo, wiecie, jak jest kościół, który jest niezdrowy, to wiecie, to wystarczy uderzyć pasterza, a owce się rozpierzchną. Ale gdy jest zdrowy kościół, gdzie Chrystus jest jego głową, to kościół się ostanie. I wiecie, dla mnie to było takie niesamowite, gdy ja mogłem przez te ostatnie trzy tygodnie doświadczyć tego, jak Chrystus działa fizycznie tutaj w Kościele. Wiecie, i to było niesamowite, jak widziałem ludzi, którzy stawali w wyłomie, stawali w miejscu i po prostu usługiwali. I, i, i po prostu i Bóg był wierny w tym wszystkim. Zastanawialiśmy się, gdy czy, e, e, czy zespół wyjechał na, do Bielic i zastanawialiśmy się, kto będzie prowadził uwielbienie, kto będzie prowadził uwielbienie. Przemek sam stanie z basem i będzie tutaj plumkał i śpiewał, no Boże, jak to będzie? Ale Bóg przyprowadził ludzi, którzy stanęli w wyłomie i prowadzili uwielbienie i wszystko było tak, jak powinno być. Jestem naprawdę wdzięczny Bogu za was, ale wiem, że to dzieje się tylko dlatego, że Bóg trzyma swój Kościół w swoich rękach, przechadza się, jest blisko, bo to jest Jego Kościół. I wiecie, i co możemy powiedzieć o Efezie? A, a, dlatego dzisiaj zaczniemy mówić tylko o, o Efezie.
Bo oddech mi się trudno łapać jeszcze po chorobie, ale, ale okej. Efez to w ogóle ciekawe miasto i, i w ogóle ciekawy kościół, bo on chyba jest najbardziej znany spośród tych wszystkich siedmiu, które były, bo jest list do Efezjan, w Dziejach Apostolskich od osiemnastego do dwudziestego rozdziału mamy opisane historię tego, co działo się w Efezie, więc jest dosyć znanym kościołem. Ale sam Efez jako miasto to było jedno z ówcześnie najważniejszych portów Azji Mniejszej. Tam styka, jakby krzyżowały się najważniejsze szlaki handlowe. A praktycznie można powiedzieć, że to było takie wolne miasto, bo nawet Rzymianie nie mieli tam swojej stałej, jakby stałych jednostek wojskowych i tam nie rezydowali. Ale było to miasto wielu, ponieważ to było takie miasto portowe, było wielokulturowe, takie serce biznesu, ale jak to miasta takie portowe, gdzie przypływają różni ludzie z różnych części, bardzo też zepsute miasto. Tutaj mam parę takich zdjęć, które pokazują też Efez, jak, jak wielkim to było miastem. To są ruiny, które, to jest ówczesne zdjęcie, znaczy nie ówczesne, tylko obe, zdjęcie dzisiejsze. Um, pokazuje taką ruinę biblioteki, która była w Efezie. Potężne miasto, i, i które miało bardzo znaczące, ale też religia, która tam panowała, była dosyć znamienita w, tamtych, w tamtym, okre- w tamtym czasie, bo tam mieliśmy, znajdowała się świątynia Artemidy. A niektórzy mówią świątynia Diany. To jest a, jakby rycina, która pokazuje, jak to wyglądało ówcześnie. No niestety dzisiaj to, to tak wygląda <laughs> w dzisiejszych czasach, ale świątynia Artemidy to dzisiaj jest uznawana jako jeden z siedmiu cudów świata. A tak było to niezwykłe miejsce. Ale ta, co się działo tam w tej świątyni, gdy ludzie składali ofiary, gdy ludzie, którzy przychodzili z, a, i prowadzili tam biznes taki świątynny, no wielkie zepsucie. Nawet raz w roku przez miesiąc czasu trwały takie igrzyska i takie modły, gdy oddawano cześć tej Artemidzie. I te wszystkie cechy, to wszystko, co to miasto ze sobą niosło, sprawiało, że to było miasto bardzo takie pełne zepsucia. Ale jednak w tym mieście, w Efezie, Bóg sprawił, że powstał tam Kościół. W tym ciemnym miejscu, można powiedzieć. Bóg sprawił, że Boży ludzie założyli Kościół. Ewangelia zaczęła zbierać żniwo. Ludzie się nawracają, Kościół wzrasta i Kościół zaczyna być takim, takim dosyć znaczącym miejscem do ówczesnych misji. Taka wierna trzódka w trudnym miejscu.
Bo musimy pamiętać, że ludzie, którzy się tam nawracali, nawracali się z tej kultury, która tam funkcjonowała, z tej religijności, która tam była. Więc to było coś wielkiego. I Kościół w Efezie, co można o nim powiedzieć? Duchowo był bardzo mocnym kościołem. Znał pisma, miał bardzo dobre nauczanie, bardzo dobre doktryny. Wiedział, co jest tak naprawdę ważne w słowie. Prawdopodobnie w ogóle to jest ciekawe, bo jak tak czytałem o tych wszystkich pastorach, którzy tam byli, liderach, to myślałem, wow, to jest niezłe miejsce, naprawdę. Prawdopodobnie Paweł zostawił tam w Efezie Akwilę i Prysylę i oni byli pierwszymi liderami, którzy jakby początki tej pracy rozpoczęli. Potem pojawił się Apollos z Aleksandrii. Potem Paweł, który przybył i spędził tam trzy lata. I nauczał, szkolił liderów. Do tego stopnia, że w Dziejach dwudziestym rozdziale czytamy, że gdy Paweł wyjeżdżał w kolejną, do kolejnego miejsca, zakładać kolejny kościół, to wszyscy liderzy, którzy tam byli, pastorzy, którzy, których on nauczał, oni płakali. Bo po prostu tak im było żal, że Paweł wyjeżdża. Bo ich nauczał. Trzy lata Paweł nauczał tam ludzi. Ale jakby tego było mało, to potem przyszedł tam Tymoteusz, który był pastorem. A potem jeszcze Jan Apostoł. Więc tak pomyślałem sobie, wow, co za pastorzy, co za liderzy w tym kościele byli. Można powiedzieć taka, jak to po angielsku mówią, hall, hall, of, no, hall of fame, tak? Tak się mówi? <laughs> Taka aleja gwiazd. Jakby w naszym kościele tacy byli i być może jakby były ich zdjęcia gdzieś tam na, na dole, jak się wchodzi, to taka właśnie taka aleja gwiazd, o, idą tacy, tacy pastorzy, jejku, Paweł, Apollos, Jan, Tymoteusz, wow! Ale zobaczcie, jacy ludzie tam byli nauczani, nauczycielami. Nie? I widzimy też to w Dziejach Apostolskich. To jest właśnie ciekawe, jak czytamy w dziejach o kościele w Efezie, jakie były nieprawdopodobne początki tego dzieła tam. Gdy ludzie zaczęli się nawracać, to handlarze, takimi świątyni handlarze zaczęli tracić wszystkie swoje zyski, bo ludzie się nawracali, niszczyli te wszystkie bożki. I co się dzieje? Pojawia się opozycja, pojawiają się rozruchy przeciwko Kościołowi, przeciwko Ewangelii, ale Bóg jest wierny w tym wszystkim. I ten Kościół wzrasta. Ewangelia sprawiała, że niszczone były wszystkie bożki, biznes upadał. Bo ludzie nawracali się do żywego Boga. Nie? I gdy po, przeczytamy, co, co Bóg ma do powiedzenia do tego Kościoła, to jest nieprawdopodobne. Zobaczcie, werset drugi i trzeci. Tam jest napisane, Jezus mówi do nich tak. Znam uczynki twoje i trud, i wytrwałość twoją. I wiem, że nie możesz ścierpieć złych. I że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są. I stwierdziłeś, że są kłamcami. Masz też wytrwałość i cierpiałeś dla imienia mego, a nie ustałeś. Wiecie, to wszystko brzmi jakby coś takiego, gdy, gdybyś był w mieście takim, to byś powiedział, wow, to jest kościół, w którym chciałbym być.
Wow! To jest miejsce, gdzie chciałbym być. Z takimi pastorami, z takimi nauczycielami, wytrwały. Wiecie, to jest ciekawe, bo oni czynili dobre dzieło dla Ewangelii. Byli zajęci dziełem Bożym. To nie był kościół taki, który jest pełen ludzi, którzy siedzą, żeby nikomu nic tutaj nie ujmując, ale siedzą w ostatnim rzędzie i tylko usługuj mi, sprawiaj, rób co, tak, ja chcę przyjmować, ja nic nie będę robić, ja tylko będę przyjmować. Nie? To nie byli tacy ludzie. To byli ludzie, którzy byli zaangażowani, byli aktywni, studiowali Słowo Boże, nauczali, głosili. To był kościół, który można powiedzieć, wszystko ma dobrze poukładane. Nawet tu jest powiedziane to, że masz wytrwałość. I to jest to greckie słowo hupomone, czyli wytrwałość wobec prób, wobec prześladowań, wobec okoliczności. To nie jest ta wytrwałość, o której mówiliśmy przy owocach ducha, czyli makrotuneo. Taka wytrwałość wobec innych, ale, wobec, ale tu jest mowa, że oni byli wytrwali wobec tego wszystkiego, co się działo wokół. Cierpieli dla imienia Bożego. Składali swoje życie. Nie poddawali się w obliczu przeciwności, czyli innymi słowy, no, wokoło burza, to nie zamykamy latarni, ale świecimy dla innych, żeby widzieli to, że Bóg jest tą światłością, która rozprasza ciemności. <laughs> Ciekawe jest to, że e, czytamy też, że a, oni e, nienawidzili też tych, co czynią zło. Czyli innymi słowy, rozumieli powagę grzechu, jakie spustoszenie grzech czyni. I nie byli pobłażliwi wobec grzechu. Mało tego, nie, nie dawali diabłu dostępu ani z zewnątrz, ani z wewnątrz. Dlaczego o tym mówię? Bo mieli rozróżnienie. A rozróżnienie skąd pochodzi? Pochodzi z poznania prawdy. Bez prawdy będziesz żyć w kłamstwie. Ale oni mieli poznanie prawdy, studiowali to słowo, byli nauczani tego słowa, właściwej doktryny. Więc mając takich nauczycieli, no to muszę powiedzieć, no ta doktryna była dla nich istotna. Żyli tym. To było coś ważnego. Badali, rozróżniali, zwłaszcza fałszywych proroków, którzy się pojawiali. I próbowali przynieść złą, nową, jakąś inną Ewangelię. I oni, o nie, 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 to nie ma tak. Wiecie, i apostoł Paweł właśnie w, dwa, w Dziejach dwadzieścia, od dwudziestu siedmiu do trzydziestu właśnie mówi o tym. I on mówi do nich w tej mowie pożegnalnej, gdy przed swoim wyjazdem mówi, nie uchylałem się bowiem od zwiastowania wam całej woli Bożej. Miejcie dlatego pieczę o siebie samych i o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli zbór pański, nabyty własną jego krwią. Ja wiem, że po odejściu moim wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając trzody. Nawet spomiędzy was samych powstaną mężowie, mówiący rzeczy przewrotne, aby uczniów pociągnąć za sobą. Oni byli rozróżnieniem. Oni badali.
I gdy nawet byli wrażliwi na to i gdy pojawili się fałszywi prorocy i próbowali przeniknąć do Kościoła, oni rozróżniali to. Paweł mówi, uważajcie, tak będzie się działo. Miejcie pieczę o ten lud, żeby nie dopuścić takich rzeczy. I nawet w objawieniu, w drugim rozdziale, w szóstym wersecie, jest, Jezus tam do nich mówi, jeszcze w tym liście, macie na swoją obronę to, że nienawidzicie uczynków Nikolaitów, których i ja nienawidzę. Nikolaici to byli heretycy, którzy przekręcali słowo i mówili, a, o, głosili, można powiedzieć, tak jak dzisiaj się mówi o tej taniej łasce, a rób co chcesz, żyj jak chcesz, bo przecież jest łaska, nie? I, on, i oni nienawidzili takiego nauczania, bo wiedzieli, że to jest niezgodne z Bożym charakterem, z Bożym sercem, z Bożą łaską. Można powiedzieć, co za wspaniały Kościół. Nie? Gdy przychodzili ludzie i mówili, a rób ta, co chce ta, nie, bo i tak jest łaska, to oni, o nie, nie. Byliśmy nauczani doktryny i trzymamy się tej doktryny. I my nie pozwolimy na takie rzeczy. Można powiedzieć, wow, co za Kościół. Nawet w objawieniu dwa trzy, właśnie tak jak czytaliśmy, jest powiedziane, masz wytrwałość i cierpiałeś dla imienia mego i nie ustałeś. To wszystko, przez co przechodzili, to wszystko, co robili, to wszystko, co się działo, to wszystko było dla imienia Pana, dla imienia Bożego. Wow, co za Kościół. Wspaniały Kościół. Ale była jedna rzecz, którą Bóg miał im za złe. Mówił, jest jedna rzecz, która jest nie do końca tak, jak powinna być. Wszystko macie poukładane. Czynicie, działacie, robicie, głosicie, ale zapomnijcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. I o tym powiemy sobie następnym razem. Dzisiaj już wystarczy. Także pomódlmy się. Panie, tak dziękuję Ci za to, że mogę być dzisiaj w tym miejscu i że Ty jesteś pośród nas. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty przechadzasz się pomiędzy świecznikami, że Ty troszczysz się o swój Kościół. I Ty masz słowa dla swojego Kościoła. I Ty chcesz przemawiać do swojego Kościoła. I Ty, Panie, dajesz nam swoją mądrość. Dlatego prosimy Cię, abyś błogosławił nas, ten Kościół. Powierzamy Tobie siebie. Panie, uczyń, spraw, abyśmy byli syci swoich dni z Tobą, bo do Ciebie należymy. I to wszystko, Panie, co dzieje się w naszym życiu, przez co przechodzimy, Panie, wszystko jest dla Ciebie, ze względu na Ciebie. Dlatego prosimy Cię, umocnij nas, daj nam rozróżnienie, daj nam łaskę i mądrość. Niech Twoje imię będzie uwielbione pośród nas. W Twoim świętym imieniu, Panie, modlimy się o to. Amen.